Siema, tu Damianus i dziś będziemy, dzie, będzie Jailbreak R P. Mo-, cała ekipa może się przywitać.
Patrz.
Siema.
A. Siema, siema, tutaj widzę. Dzień dobry.
No i no, więc wiadomo co teraz robić. Hmm. Zaczynamy odcinek. Ach, ciężki ten dzień w pracy policjanta był, co nie, Olek?
A. I tak nikogo nie złapaliśmy.
Pojedźmy może po paralotni i skoczmy z góry.
Dobry pomysł, dawaj.
No dobrze.
Tylko zaparkuj ładnie.
Jest ładnie.
Pięknie.
A ile to kosztuje? Ja zapłacę za ciebie, okej? sto złotych?
Dobra, dzięki.
Okej. Ma pan.
Dzięki bardzo. Na którą cię górę będziemy wspinać?
No zobaczysz. Musimy zostawić auto w dobrym miejscu. Jesteś w aucie, bo jest jakiś krzywy.
I tak, bo ty siedzisz pod nim.
Co?
<laughs> No siedzisz pod autem.
Dobra. No to zaparkujmy może tutaj. No. Więc tam góra jest ładna, więc chodźmy. Potem skoczymy do Donuta. Mm, ale piękne donuty.
Popyszne donaciki.
Widzisz to?
Dobra, chodź. Co tam masz?
Widzisz, jakie piękne donaty.
O, zjemy je po ciężkim dniu.
Ale dobrze. Dobrze, idźmy na górę.
Bądź.
A, a, a! I cały mokrzy jesteśmy jeszcze w, w strojach służbowych. Ajajaj. Dobra.
Dobra, noc, noc, nikt nas nie zauważy.
Wyschnie. Wyschnie.
Dokładnie, tak jak mówisz.
Dziwne odgłosy w tym mieście, tak w noc.
No, tak trochę tak. A w ogóle zawsze mnie ciekawi, po co my po pracy jeszcze mamy jeszcze mundury i kajdanki, wszystko, pistolet, paralizator, wszystko, po co to nam?
Mhm. Najpierw może ja sobie... Ja przyniosłem jeszcze lornetkę. Zobaczmy.
Widzę kogoś przy, te, przy gunshopie. E, dobra.
Mówisz?
Nie, tam jakiś, po prostu jakiś cywil. Potem zobaczymy. Jak będzie agresywny, to go może złapiemy.
No może tak.
Dobrze, no to zaczynajmy. Wow, jakie widoki. Pamiętaj, żeby blisko auta wy, wylądować.
No ładnie. Żebyśmy nie musieli dawno i długo iść. Ale to ładnie wygląda.
Jakie widoki.
Ogólnie to ja chyba pierwszy raz widzę, jak wygląda od góry stacja benzynowa, wiesz?
Mhm.
Dobra, ja już wylądowałem.
Dobrze. No, dobrze.
Sprawdzie, sprawdzamy go?
Znowu jestem?
To coś chyba nie umiesz chodzić.
Ja, bo ja C jeszcze klikam, żeby pierwszą osobą być, ale dobrze. Wsiadamy do auta.
Jedźmy.
O.
Sprawdźmy tego gunshopa może.
No.
Czemu on ma... Czekaj, bo mi się wydawało, że on ma strój więzienny.
Ej. Jakieś drogie auto. Musimy to sprawdzić.
Dobra, dawaj go. Może tak...
Strzela!
Strzela!
O!
Jest agresywny!
Stać, policja! O! O!
A!
O! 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 O!
A! Ała!
O!
Stój, brawo!
Nie, co jest?
Stój! Ała!
Dobra, chyba dzwoniłem po karetkę. Ding dong, ding dong, ding dong.
Nie, nie dogonimy go.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień, dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy ran ranni koło gun shopa. Ugh.
Dwóch policjantów!
Bardzo trudna sytuacja.
Już tam jedziemy.
Ugh.
Wysyłamy najlepsze oddziały.
A co stanie się z naszym autem? Jak szybko.
Dzień dobry, niech pan otworzy drzwi.
Ugh. Ugh. Ugh.
Zapraszam, zapraszam.
Daj mi też.
Tu jest miejsce dla jednej osoby.
Ej, czekajcie! Czekajcie na mnie.
No to niech tu usiądzie. Usiądzie.
To jedziemy teraz do szpitala.
Jak pan jeździ lewą stroną?
Panie, to jest dwójka policjantów.
Jeszcze... No właśnie, koło siebie masz policjantów. I co pan driftuje karetką?
Ale to...
Pan jest jakiś...
Ale, ale to jest karetka, to można, to, to na sygnale jadę.
Sp- Dobra, no ale...
Pożar!
O nie!
Pożar! O nie!
Dobra, potem się zadzwoni po straż pożarną.
Oby... Mam nadzieję, że straż pożarna go zna...
E, następny?
zgarnie.
Ty, bo zaraz to się rozpali. Dobra, potem po straż pożarną.
Malutkie są pożary. Nie zagrożą chyba miastu.
Idziemy do tego szpitala?
Już dojechali.
Jesteś. Dobrze, no co?
Za-
Gdzie mamy? Tu jest wejście. Okej.
Gdzie się wchodzi?
Tak, proszę wchodzić.
Co, już nas leczą? Już nas leczą?
Trzy minuty później. Ech, ciągle nas leczą. Jeszcze mamy coś na głowie, jak nic nie widzimy normalnie. Dobrze. O, ty tu jesteś.
Cześć.
Dobrze. Trzy dni później. O, w końcu nas wypuszczają z tego szpitala.
O.
Ale gdzie nasze auto? Ej!
Panie, ka- panie, panie z karetki! Wszyscy się.
Niech pan dowiezie nas do garażu.
Co ode mnie?
Dziękujemy. Dziękujemy, stop, stop.
Dziękujemy bardzo panu.
Tu czeka na nas nasze auto.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Mamy auto swoje. Dobrze. Ale
Dobrze, że już scholowali.
to było podejrzane. Ten.
To jest znowu on!
Co jest?
Goń go!
Stać, policja!
Staj! Stój, stój!
Dobra, uciekł nam.
Uciekł nam.
To szybko do auta.
Nie dogonimy już go. Jedź za nim! Sygnały za nim!
Chyba ich zgubiłem.
Ej, czemu on powiedział przez radio policyjne to? On chyba zhakował je. Bo powiedział, ech, chyba ich zgubiłem głosem takim, co przecież wtedy słyszeliśmy.
Nie mogę go...
słyszeliśmy. To jest podejrzane.
Nie mogę go namierzyć.
Musimy szybko jechać.
Dobra. Może już wyłącz sygnały, bo go ten, bo jeszcze się nam spłoszy.
No. Dobrze. To ty chciałeś chyba do tego, yy, podwieźć cię do domu, tak?
Tak, tak, poproszę cię.
A tu jest twój dom, tak? Tu mieszkasz z dużą...
Y, no tak, tak, tak. Dzięki bardzo.
No dobrze.
To dzięki.
No, odwieźliśmy Olka do domu. Ale musieli, musimy zająć się. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Halo, halo, yy... Straż pożarna, halo. Halo?
Halo, dzień dobry. Tutaj Straż Pożarna, co się dzieje?
Yy, yy, pożar na drodze i koło tego jeszcze następny pożar i nie wiem, co zrobić.
Y, Dobrze, gdzie?
Dlatego yy, na yy, między wulkanem a wsią.
Gdzie? Gdzie jest pożar? Między wulkanem a wsią. Y, dobrze, jak się pan nazywa?
Nazywam się oficer Damian Zakrzewski.
Oficer Damian Zakrzewski, czyli jest pan policjantem.
Tak, tak.
Dobrze, wysłałam już yy, wóz strażacki.
Dziękuję. O mój Boże.
O kurde, to znowu on!
Chyba mam zwidy. O!
To tutaj, czy to tutaj?
Tak, tutaj i tam jeszcze.
Dobrze, ustawiam się pod pożar. Niech pan się nie rusza teraz.
Proszę pana, bo jest taki w mieście taki złoczyńca. Nazwie pan Ziemniaczek, przydomek to jego jest.
Tak?
I on przed chwilą przejechał koło mnie.
Tak?
Wystraszył mnie bardzo.
Tak, widziałem go, widziałem go, widziałem jakiegoś pana ziemniaczka, tak?
Ja muszę mieć pomoc jakoś, ale no, od pana to nie, no bo wie pan. No pan nie jest policjantem, ale to jest...
No nie.
Chciałem, za, chciałem z, y, po prostu zawiadomić, że jest taki i proszę na niego uważać.
Dobrze, dobrze. Oby to nie był podpalacz.
Oby nie. To do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
O jeny, następny pożar. O, ile pożarów! Halo? Straż pożarna?
Dzień dobry.
Yy, mam następne trzy pożary.
Gdzie pan jest?
Yy, między stacją kolejową, yy, albo yy, między stacją kolejową a wulkanem i militarną bazą. Je Jezu, jak on szybko jeździ.
Widzę pana. Gdzie pan? Proszę pana. Proszę pana.
Co?
Yy, nie mogę zlokalizować. Dobra, widzę jakiś jeden pożar, widzę jakiś jeden pożar. Drugi, trzeci.
Tak, to są te trzy. O mój Boże, to jest pan Ziemniaczek. Dobra, teraz mam szansę go złapać. Stój! Stój! Na ziemię!
Ech. Co ty tu robisz, panie policjancie? Panie policjancie!
Proszę stać!
Halo? Panie policjancie? Panie Adamie?
Ja, ja, ja proszę wsparcie na y, bank. y, Podobno złoczyń, złoczyńcy tam grasują.
Okej. Już lecę. Jak dobrze, ma, że mam ten samochód służbowy. Mój jest oczywiście wolniejszy. A tym można jakoś szybciej dojechać.
Y, Halo do pana policjanta, oficera Damianosa.
I halo? Jest napad na bank.
Tutaj, tutaj, e, proszę pana, proszę pana, tutaj straż pożarna.
Musimy... Jest...
Widziałem, jak y, pan, y, pan Ziemniaczek przyjeżdżał obok, y, obok y, stacji kolejowej.
Nie zabijaj! Ile on... on... Dobrze. Dobrze. Gdzie pan ziemniaczek był?
Obok y, stacji kolejowej.
Obok stacji kolejowej? Okej, już jedziemy.
Ale już go teraz chyba nie ma.
Panie Adamie, niech pan do mnie wsiądzie. wsiądzie. Pana samochód służbowy z- zostanie dostarczony do... Yy, wyholowany do...
Dobrze, dobrze.
Yy, wie pan. No do... No wie pan. Dobrze. No to teraz... O, na chwilę się zatrzymajmy. Okej?
Co się stało?
Patrz, to samochód moich marzeń. Lamborghini. Widzisz, jaki piękny.
My jesteśmy poli- Wiesz, że my jesteśmy policjantami, my wszystko możemy, ale chyba to nie.
Nie, nie możemy.
Niestety nie.
Czekaj. Dobra. No to jedziemy po tego. Yy, do stacji kolejowej. O, straż pożarna. Fajnie. No to jedziemy do stacji kolejowej. Mam na mamy nadzieję, że jeszcze tam stoi on. Jak stoi, to od razu wyskakuj bro- z bronią i mów, żeby leżał.
O, Ferrari.
No, to też jest fajne auto. Ale wolę Lambo.
Ale tego typu nie.
Hmm. Gdzie ten pan ziemniaczek?
Proszę pana, proszę pana, do policji, tutaj straż pożarna.
No?
Pan ziemniaczek jest przy Delivery Store.
Znowu ten,
Przy Wersor. Okej, szybko.
znowu ten sam niestety.
Gonię go, ucieka, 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 chyba przechwytuje fa- fale radiowe, uciekł. Yy, nie wiem teraz, gdzie jedzie, przejechał tunelem. Widziałem go, jest, był przy plaży i się zaklinował, zaklinował się. Był przy plaży, jedzie dalej. Uciekł mi, ja mam bardzo powolny wóz.
Mamy go! Chyba. Nie.
Jest dalej przy, teraz zgubiłem go, nie wiem, gdzie jest. Widzę go dalej, dobra, jest, jest, jest.
No.
Jest przy powerplancie.
Przy powerplancie?
Ucieka, do, ucieka w stronę miasta.
Widzę go. Chyba.
Goń, gońcie go.
To nie on.
To jakiś cywil.
Tutaj pojechał, tutaj pojechał, panie Supradupa, jeśli to pan.
Gdzie?
Tak, tutaj chyba, w dół, w dół, w dół. Pomóc wam go szukać?
Nie strzelaj! O! O! Wypadek.
O!
Dobrze. O nie. Uciekł! Z miejsca zdarzenia.
Ała, chyba złamałem sobie nogę. Ech. Zadzwoń po karetkę, proszę.
To ja cię może już zawiozę.
No dobrze. Co? Jedź. Ech. Bardzo mnie boli. Dziękuję.
Pan szybko, pan szybko wysiada, bo tu nie wolno stawać.
A potem przyjedziesz po mnie? Halo, mówię przez radio.
No, przyjadę. Słyszę, słyszę, przyjadę.
Okej. Cztery dni później. Ach. W sumie trochę jeszcze boli, ale teraz to muszę odpocząć. Ale dobra.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To pan jest tym, y, tym policjantem, którego y, miał o, o odebrać pan y, Adam?
Tak, tak. Ja jestem Srupa.
Y, dobrze.
Przydomek.
Ja mam, y, ja mam pana odwieźć, czy pan czeka na niego?
Niech pan mnie najlepiej odwiezie, bo on pewnie zapomni.
No to zapraszam do ambulansu, bo ja tutaj y, mam uprawnienia do niego.
A mogę się położyć, bo jeszcze trochę boli.
Otwieram drzwi, niech pan wchodzi. Dobrze, gdzie mam pana podwieźć?
Y, Jakby pan mógł, to do mojego domu we wsi.
Dobrze, we wsi.
Bo muszę trochę odpocząć i...
Okej, już tam jedziemy.
A jak zobaczę tego... Najgorzej będzie, jak zobaczę tego pana ziemniaczka i koło mojego domu. Jeszcze jak on mi zrobi krzywdę. Jen.
Może aż tak źle nie będzie.
Może z- jeszcze zadzwonię po Felsrun, żeby pilnował, gdzie jest pan ziemniaczek koło mojego domu. Halo? Adam?
A, halo, halo. Dzień dobry.
Y, możesz y, przyjechać do mojego domu, bo boję się, bo ja złamałem tą nogę i y, bo teraz jestem, no nie mogę prawie chodzić i boję się, że on mi do domu wejdzie i może nawet okradnie mi dom. Bo ja,
A powiesz mi, gdzie mieszka... Powiesz mi, gdzie mieszkasz, bo tak za bardzo nie wiem, tylko wiem, że we wsi.
ja mieszkam z, y, tak, jakby to powiedzieć, od garażu żółty dom, naprzeciwko garażu.
Dobrze, dobrze.
Naprzeciwko garażu ko koło Donut Shopa, żółty dom.
Koło Donut Shopa.
Mhm. Żółty dom.
Dobrze. Dobrze, już jadę.
Mam do pana pytanie.
Halo?
Panie Supadupa.
Tak?
To jest Damianem. Może nie wiem czemu, ale pan ma taki przydomek. Otóż. E, czyli ja już mogę pana zostawić, tak?
E, no tak.
Dobra.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Do widzenia.
Tu się ostatnio kręci pan ziemniaczek. Do widzenia, y, pan ziemniaczek, więc musimy go jakoś... Albo w sumie... Może skończę ten odcinek, bo i tak boli, że ja po prostu odpocznę. Ty będziesz mnie pilnował.
Dobrze, dobrze.
No i zakończmy to. No to Elwina! Pożegnajcie się, cała ekipa.
Halo.
Na razie. Elo, elo!